Hej, witajcie!
Dobry wieczór.
Dzisiaj dwudziestego grudzień, mamy już poniedziałek, zbliżamy się do końca naszych vlogmasów, ale nie przejmujcie się, bo dalej będziemy drapać, dalej będziemy otwierać. Przypominam o naszym kalendarzu poświątecznym, <laughs> także jeszcze będą drapingi i otwieranie kalendarzy. A dzisiaj co mamy? Numer okienka dwadzieścia. Tradycyjnie miśku idzie do Ciebie. A Wintercash za trzy euro będę drapać już za chwilę. I sprawdzimy sobie dzisiaj totolotka.
<clears throat> Uwaga, uwaga.
Mąż otwiera, uwaga, uwaga, dawaj tam jakąś dyszkę.
Tak, dyszkę.
Co tam mamy?
Jedno euro.
Jest jedno euro? A dobre i to mamy wygraną. Jedno euro, no to tu. A teraz sprawdzamy sobie nasze liczby w totolotku, które puściłam jeszcze raz, a były takie wylosowane. pięć, dziewięć, szukamy, mamy pięć, mamy dziewięć, jedenaście, szesnaście, ło, już jest dwójeczka, jedenaście, szesnaście, blisko, bo tu siedemnastka, dwadzieścia trzy i trzydzieści pięć. Uuu, zobaczcie, trójka by była, dwadzieścia dwa tutaj jest, a tu jest dwadzieścia trzy. No i następna dwójeczka, czyli po dwie liczby tym razem trafione, ale to nam nic nie daje.
To czekaj, szukaj.
Sprawdźmy jeszcze plusa. Plus siedem, jedenaście. Nie było siedem, jedenastka się powtórzyła. czternaście, piętnaście, nie mamy. trzydzieści dwa i czterdzieści cztery. O, niestety, tym razem też nic nie trafiliśmy.
No wpisz numer tego kifundu, kochanie.
Można jeszcze sprawdzić po numerze kuponu. O, tu się wpisuje numer kuponu, który mamy tu na górze. sześć, siedem, cztery, cztery, dwa, pięć, pięć, osiem, siedem, siedem. I sprawdzamy, czy mamy wygraną. Niestety, nic nie wygrałeś, tak nam napisali. No, nie wiem, daję chyba sobie spokój z tym totolotkiem.
Jeszcze raz, do czego szukaj.
Jeszcze raz trzeba?
Do czego szukaj.
Jak mówisz, no dobrze. A teraz sprawdzimy sobie zdrapeczkę. Szukamy trzech jednakowych symboli w bonusie. Czapka, czapka i, i czapka. Mamy trzy czapki. No to mamy tutaj euro w losie i już jest wygrana. Już Wam pokazuję trzy czapeczki.
To jest trzy euro. Czyli mam zwrocik już tej zdrapeczki. Ale może coś być jeszcze. Trzy jednakowe kwoty. Może nam dadzą. Mamy już trójkę, szóstkę. dziewięć euro. Stówka. piętnaście. Trzy po raz drugi. Jest szansa na trzy euro. Sześć po raz drugi. Trzy. Mamy trójeczkę. Aha, ja... <laughs> trójeczka.
Tu jeszcze więcej.
No tak, no chyba sobie kupię okulary. No niestety, ale mamy trzy euro. W bonusie trzy czapeczki i euro w losie. I sprawdźmy teraz nasz kalendarz. Och, ja już jestem podekscytowana. W dwudziestce będzie świeczka?
Nie.
Jejku, myślałam, że to świeczka, a to dzwonek. Nie, nie ma jeszcze tej świeczki i nie wiadomo, czy będzie. Bo dzwonek mamy już drugi, a cztery dzwonki nam dają wygraną cztery euro. I tak myślę, że oni nas tak oszukają. Zamiast tej świeczki dadzą jeszcze dwa dzwonki i będziemy płakać, bo tylko cztery euro będzie. No nic, na pocieszenie. Teraz otwórzmy sobie nasze kalendarze adwentowe. A nasze kalendarze adwentowe zaczniemy dzisiaj od bałwanka z herbatkami, ponieważ już mam przygotowaną gorącą wodę, kubeczek na herbatkę oraz talerzyk dla męża na słodycze. Już otwieram numer dwadzieścia. A jest to czerwony pomarańcz, herbatka z czerwonego pomarańcza. I już ją zaparzymy sobie, bo mi woda wystygnie. Wow, no będzie dzisiaj czerwona herbatka. A teraz przejdziemy do kalendarza ze skarpetkami. Dwudzieste okienko już otwieram i cóż to takiego? Niemożliwe, takiej skarpetki jeszcze nie mam. Jest to granatowa ze śnieżynkami oraz, co my tu mamy? Kotka w prezencie. Zobaczcie. Nie, no ja jestem pewna, nie było jeszcze takiej skarpetki. Wow, no super. A teraz kosmetyczne kalendarze. Zaczynamy od Marionaut. Ale lekki się już zrobił nasz kalendarz. Okienko z numerem dwudziestym. Wow, spójrzcie na to, jaki brokat. To pewnie będzie błyszczyk do ust z drobinkami.
Tak się prezentuje. A z bliska nie widać, ale są takie brokaty piękne. Ho, ho, ho. I co to jest? Tak jest, to jest błyszczyk do ust. Także na pomadkę można nałożyć lub sam. Bardzo fajny prezencik. I okienko z numerem dwudziestym. Uuu, spójrzcie, jakie duże. Zrobimy powiększenie. Co tam się kryje? Jakaś maseczka. A to są żelowe pacy. No, takie mm, żelowe. Jejku, po polsku już nie potrafię <laughs> powiedzieć. Pod oczy. Płatki. O, płatki żelowe pod oczy mamy dzisiaj. Fajne. Z taką buzią uśmiechniętą. I przechodzimy do naszych Kinder Niespodzianek. Okienko z numerem dwadzieścia. Jajeczko niespodzianka, po polsku pisze nawet. O, otwórzmy sobie. Gdzie jest talerzyk? I mamy to. Otwieramy. Ła, znowu jakiś samochodzik. Ja się tak nie bawię. Cóż to takiego jest? Sprawdźmy na ściądze. Takie śmieszne auto. Takie śmieszne autko dzisiaj jest. Także autko leci do Was. Pamiętajcie, tu mam listę chętnych w konkursie. Wystarczy napisać w komentarzu figurka. Niebawem losowanie. Także zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A spójrzmy na ściągę, co nam jeszcze brakuje z tych świątecznych figurek. Mamy już piernika, choinkę, filiżankę, morsa, bałwanka, yy, tego śmiesznego też, to, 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 no tylko nam brakuje renifer, na którego czekam, i ten dzwoneczek z kokardką. Dwie figurki nam brakują do kompletu. A ile ich jest? jedenaście? Nie, dwanaście, dwa, cztery, sześć, osiem, dwanaście figurek świątecznych. Pewnie jeszcze się znajdą.
A co jeszcze w tym tygodniu u nas na kanale? Zamówiłam biżuterię na stronie Six, także pokażę Wam bardzo fajne rzeczy. Przyszły do mnie dwie paczuchy Glossy Box i moje zamówienie, także może jutro coś otworzymy. Zapraszam, napiszcie w komentarzu, czy otwieramy coś jutro? I do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za uwagę.